Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś jest to taki inny film, ponieważ jest to takie bardziej podsumowanie mojej firmy, różnych konwoi. No i była niedawno rocznica firmy. No i takie postanowiłem też z tej okazji nagrać takie podsumowanie, że tak powiem, różne urywki z różnych konwoi, z takich bardziej większych konwoi, takie z jakiejś okazji. Zapraszam serdecznie do obejrzenia. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Eurotrucka. Dzisiaj sobie pojedziemy w konwoju.
Za pilotem jedzie firma SzwagierTrans, potem Poland Trans, my jako Maro Transport, Truckers Go, jeśli będzie, i zamyka nasz pilot.
Nie no, fajnie to wygląda.
Halo, witam serdecznie. Dzisiaj konwój międzyfirmowy. No i dobra.
No.
To jeszcze jedzie ze mną firma Maro Transport.
Dopiero teraz prezentowała miasto.
O, tutaj oni czekają, my czekamy tutaj.
Szwagier, jak będziecie gotowi, to tylko powiedz i będziemy ruszać, nie?
No dobra, ja już mam live odpalone, to można się przywitać.
No to witamy wszystkich na live u szwagra. Z tej strony firma Maro Transport i dziękujemy szwagrowi za zaproszenie do wspólnego konwoju międzyfirmowego. I co? Myślę, że będzie udana, fajna trasa, a zarazem fajna zabawa. Tak ja myślę.
No tak, ja też tak myślę. No i witam was również, firmę Maro Transport. Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym live'ie, a dzisiaj, jak widać w tytule, jedziemy sobie w konwoju z firmą Maro Transport. Zaraz sobie wbiję na Discorda już tam do nich, bo już tam gadają. O, tak tutaj się prezentuje to. Tutaj jeszcze jesteśmy w porcie w Calais i zaraz wyruszamy. Także już wbijam tam na Discorda. Chwileczkę.
Halo?
Dzień dobry.
Halo.
Witam.
Witam.
Siemanko.
Siemanko, czekamy, czekamy.
Witam, witam, witam.
No, i co tam?
Boże, cała lewa strona.
Cześć, witam was serdecznie na kolejnym live'ie. Życzę wszystkim na samym wstępie szczęśliwego nowego roku. I witam serdecznie Damian, Diablo, twój fan, Filip, Motohak i Piotr. Witam serdecznie. I jest ze mną dzisiaj twój fan, nie jest dzisiaj na Discordzie ani nic, tylko obok mnie siedzi.
Witam, witam. Ja tu głównie od pilnowania tato, ale będę obok.
No, także już tam wchodzę na Discorda i zaraz będziemy powoli ruszać.
My na hotelu.
Więc dasz radę.
Tylko z naprzeciwka jedzie.
Szwagier!
Jo!
Kogoś, kto...
Zatańczyłeś ładnie od prawej do lewej.
No po to jest Sylwester, żeby tańczyć. Diabełek, ty nic nie rozumiesz, nie?
No.
Powiem wam tak. Kolejny konwój i znowu jedziemy wieczorem.
Tak.
No, niestety.
Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym live'ie, a dzisiaj, kurczę, gramy sobie w Euro Truck, jak widać. Konwój urodzinowy, witam serdecznie wszystkich. Witam tych, co oglądają zapis. No i co, zaraz już wchodzę na Discorda i kurde, zaraz ruszamy, kurczę.
Psu 2, siema.
Halo, witam serdecznie.
O, witam.
Siemka, szwagier, wszystkiego najlepszego.
Witam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Szwagier!
Dziękuję bardzo. <laughs> Witam jeszcze raz.
Dobra, ja bym mógł przerwać.
To co, wszyscy 100 lat dla szwagra jeszcze na koniec
Tak.
No to jedziemy. 100, No, 100 lat.
3, 4.
O kurczę.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Szwagier!
Szwagier!
Kurde, dziękuję bardzo wszystkim. Aż się zaczerwieniłem.
Ej, dobrze, że nie widać szwagier.
<laughs> O, klaksony, fajnie. Kurczę. Kurczę, dzięki wielkie.
A mi właśnie follow wleciał na Twitchu.
Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym live'ie, a dzisiaj, tak jak widać, jedziemy sobie w konwoju z okazji rocznicy firmy, zbliżającej się rocznicy firmy.
Witam. Dzień dobry.
Witam.
Dobry, dobry. Hello.
Siemanko.
Dobry.
Dobra, dołączyliśmy. Także będziemy powoli zaraz ruszać. Weź, bo akurat odpowiadałem na czacie.
Tak, szwagier, skoro jedziemy ten rocznicowy konwój twojej firmy, to może byś coś opowiedział o swojej firmie, skąd się wziął pomysł na utworzenie firmy i tak dalej, i tak dalej.
A nie wiem, tak pomysł, kurczę, tak jakoś wyszło. Pierwszym pracownikiem ogólnie pan Sonejcik był. I jest nadal. Bo ja ciebie wcześniej pytałem, dlaczego ty się do mnie nie odzywałeś, czy byłeś obrażony, czy co?
A na co miałem być obrażony, szwagier? No co ty, nie. Tylko wiesz, tam trochę byliśmy zajęci i dlatego to tak było, ale na nic nie jestem obrażony, wszystko jest w porządku.
A ja słyszałem, że Lolixa wyrzuciłeś z firmy.
No ale przeprosił, to wrócił z powrotem.
A co on zrobił w ogóle?
A to niech Lolix ci powie.
Panie Lolix, proszę powiedzieć.
Dobra, wróciłem.
Nie wiem.
A ja wiem.
Jak to kurde nie wiem?
Wrócił to i to ja. Podobno coś wywrócił to i to ja na firmie, ale nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Podobno stał do góry nogami, ale to... Ja nic o tym nie wiem, no. Podobno na kamerach coś było.
I to Hexus podjął tę decyzję. Mi tylko to przedstawił ten plan, ja to jakby no zaakceptowałem Hexusa zdanie i tyle. Nie? Mówi Hexus, Wyrzucamy Lolixa, mówię, no nie wiem, no jeśli tak uważasz, no to no dobra.
Sąd rejonowy.
Dobra, kto chciał Red Bulla? Bo teraz nie wiem. Ja chciałem. Dobra, to masz. Proszę.
Ja nie chcę.
A tak naprawdę to był taki żarcik.
Bo ja naprawdę tak myślałem, bo on przyszedł do mnie raz na live i pisał, że mu jest smutno, bo Maro go wyrzucił.
Nic o tym nie wiem.
Jak to? Ja zaraz pokażę zdjęcia, kurde, znajdę tego live'a, to był z mapki jak robiłem.
To na pewno nie byłem ja, ktoś się podszywał.
Tak.
Dobra, ja bardzo dziękuję za konwój i w imieniu firmy też bardzo dziękujemy za zaproszenie. I co, bardzo fajnie się jechało i mam nadzieję, że do następnego i widzimy się na naszym konwoju jakimś rocznicowym za niedługo, bo takowy będzie.
No mam nadzieję, że nas zaprosicie też.
No, jeszcze zobaczymy, nie? Bo tak to wydaje mi się, że ty jesteś, szwagier, na mnie obrażony.
Ja? Ja nie jestem obrażony. Cóż tobie?
Nie, nie, szwagier, sobie nie wyobrażamy innej opcji, żeby z nami nie jechał na naszą rocznicę, tylko my będziemy mieli drugą rocznicę firmy, nie?
O. No to ja również dziękuję wam wszystkim za udział w konwoju. I zapraszam na następne.
Też dziękuję i do następnego, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Na razie wszystkim.
Na razie, trzymajcie się. Hej, hej.
Siema!
No i dziękuję za obejrzenie. Dziękuję wszystkim za wspólne konwoje. Dziękuję firmie Maro Transport za wspólne konwoje, za współpracę. Dziękuję wam. Pozdrawiam serdecznie. No i też bardzo dziękuję moim pracownikom, że jesteście w firmie. I dziękuję jeszcze raz wszystkim. Trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Na razie. Cześć.